Cześć, witam was serdecznie, jestem u siebie, <clears throat> jestem, no, można powiedzieć, <clears throat> trzy dwuchdniowych wakacjach. Jeszcze nie zakończyłem roku szkolnego, ale <clears throat> wyjechaliśmy, wyjechaliśmy do Mielna, wczoraj jechaliśmy w sumie osiem godzin, bo wyszliśmy o czwartej dwadzieścia z domu. <clears throat> Myślę, że wam się to spodoba. Filmiki myślę, że będą tak <clears throat> dziesiąta i nie wiem, piętnasta, szesnasta i godziny wieczorne, czyli dziewiętnasta. Dobra, no to pa. I <clears throat> pamiętajcie, sto na tym kanale, nie wiem, co się stało, sto subskrypcji naprawdę na tym kanale to będzie <clears throat> super specjalny odcinek. A sto tysięcy łapek do góry to będzie też taki odcinek specjalny. Tu jest Down Filip, on ma downa jednak. Wiedziałem. No dobra, no to adios.